Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie. Przedstawiam mojego gościa. A moim gościem jest...
Agata Korzeniewska.
I w ten sposób, dzięki sprytnemu zabiegowi przekazywania pałeczki, gość przedstawia się sam. Mówiąc, piłeczka do twojego ogródka, szef sprzedaży i rozwoju firmy Metro House, chociaż akurat czy mówimy o nieruchomościach i z przyjemnością wspominamy o twojej firmie, ale nie ona jest tutaj jakby najważniejsza, bo najważniejsze są twoje doświadczenia i najważniejszy jest twój punkt widzenia jako osoby, która od lat sprzedaje wiele różnych rzeczy i jest w tym dobra, jak się okazało.
Piłeczka do mojego ogródka, bardzo Ci dziękuję.
Słuchajcie, myśmy wczoraj zaczęli tą historię, kiedy rosłaś w siłę.
Tak, ja się trochę pochwaliłam, tak.
Tak. I już praktycznie byliśmy, jak się nazywa ten gościu z tych Nowego Jorku, ten Szwed?
<laughs> Fredrik Eklund.
Fredrik Eklund. Że już jesteś prawie Fredrikiem Eklund.
To jest taki szwedzki agent nieruchomości działający na terenie Stanów.
Taka abba na rynku nieruchomości, można powiedzieć w pewnym sensie.
Ja. <laughs> Dokładnie.
Dobra, i teraz jestem ciekaw, co się wydarzyło dalej.
Wiesz, no ja tak się wspinałam jako ten agent i te wyniki moje sprzedażowe rzeczywiście w zatrważająco szybkim tempie rosły, aż w pewnym momencie to sama byłam taka zdziwiona, że prosty biznes, nie?
Prosty biznes, nie?
Że tak mnie straszyli, a mi tak tutaj dobrze, dobrze idzie. Ja naprawdę po pół roku byłam już właściwie najlepsza w całym swoim oddziale w jednej z sieciowych agencji nieruchomości. Potem dostałam tytuł pośrednika roku w tej firmie, byłam druga w sprzedaży na całą Polskę nieruchomości w tej firmie. No i zdarzył mi się taki duży fuck up sprzedażowy, który pamiętam do dziś, a on po prostu wynikał z braku pokory. Wiesz, to tak u handlowca czasem, u dobrego handlowca czasem niestety się wpada w taką pułapkę. Wydawało mi się, że teraz to ja już wszystko wiem, zjadłam wszystkie rozumy, obsłużę każdego klienta, dopnę każdą transakcję. No i trafiłam na klienta, który nie potrzebował, w ogóle poleciało zupełnie nie tak, wiesz, zrobiłam totalnie wszystko nie tak, jak trzeba.
Znaczy co, co zrobiłaś? No, to znaczy czego nie zrobiłaś, albo co zrobiłaś?
Wiesz co, wydawało mi się, że ja już na swoim poziomie to będę prowadziła tylko takie profesjonalne rozmowy handlowe z klientami, będę im dostarczała profesjonalnej wiedzy na temat obrotu nieruchomościami. A tam człowiek po prostu w całym tym swoim kupowaniu czy sprzedawaniu nieruchomości, bo ta transakcja obustronna, to potrzebował takiego ludzkiego wsparcia i to mnie bardzo zgubiło, wiesz? I Ja tej transakcji wtedy nie dopięłam, mimo że bardzo, wiesz co, nie złapaliśmy w ogóle nici porozumienia.
A to bo się obraził na ciebie, czy co? Czy...
Ja nie odgadłam totalnie ich potrzeb, poddawałam im nieruchomości, które nie spełniały w ogóle ich oczekiwań i z czystego powodu chciałam to zrobić zbyt profesjonalnie, a tam po prostu zabrakło czynnika ludzkiego, takiej trochę empatii w momencie życia ludzi takim, kiedy sprzedają i kupują nieruchomość. Zachłysnęłam się po prostu tym, że jestem takim dobrym agentem, wiesz, najlepszym w firmie i tak dalej, ja tu będę tą swoją profeskę, dokładnie, ja wszystko wiem lepiej, ja tą transakcję właściwie zrobię sama, tylko ich poinformuję o efekcie, wiesz, trochę poleciałam w tym kierunku.
Czyli, że wiesz lepiej, co klient potrzebuje, niż on sam? O to chodzi?
To była duża transakcja, ważna transakcja, ważni klienci. I uratowało mnie później to, bo ja wyciągnęłam bardzo dużą lekcję z tej porażki. Ale wyciągnęłam, no,
A poczekaj, ale serio, a poczekaj, Agata, to serio było tak, że wszystko domykałaś i to była transakcja wreszcie, której nie domknęłaś? Bo aż mi się serio tak ci szło, że... I to...
wiesz co, nie, to może nie to, że wszystko domykałam, ale ja się zajmowałam rzeczami, takimi transakcjami, jak już za coś się brałam, to to domykałam. To trochę tak jak z kancelarią prawną, jak już bierze case po analizie, to już wie, że go wygra. Nie? To tak trochę w sensie nie bierzesz tylko łatwych case'ów, bo to nie im trudniejszy, to tak naprawdę lepszy, ale bardziej chodziło o to, że jak klient wystawiał nieruchomość w abstrakcyjnie wysokiej cenie i nie był absolutnie skory do urynkowienia tej ceny, no to ja nie muszę prowadzić obsługi sprzedaży tej nieruchomości. Ale i do tej pory rzeczywiście, jak już po analizie brałam jakiś case do sprzedaży, to go rzeczywiście domykałam. I nie było tak, że klient został nieobsłużony przeze mnie, albo ta transakcja nie doszła do skutku. A to był taki moment, kiedy, a jak nawet nie dochodziła do skutku, to z totalnie innych przyczyn. Nie wiem, klient nie dostał kredytu i tak dalej. Tam w nieruchomościach może być trochę innych przyczyn, ale nie była to moja wina.
Okej.
Natomiast tutaj ewidentnie była moja wina, bo ci klienci zrobili transakcję, oni sprzedali tą nieruchomość, a ci drudzy kupili, ale w ogóle nie ze mną. I okazało się, że w ogóle nie o to chodziło, a dowiedziałam się o tym tylko dlatego, że po transakcji poprosiłam ich o szczery feedback. I co też było, wiesz, wyjściem ze strefy komfortu, no bo gdzie, nie dopięłam, ja tu na szczycie zawaliłam totalnie, a tu tak naprawdę musiałam jeszcze trochę się pokajać, ukorzyć i poprosić o ten feedback. I przy takiej szczerej, już ludzkiej rozmowie tam wyszło na jaw dużo szczegółów, o których ja w ogóle nie miałam pojęcia, nie odkryłam ich kompletnie, bo w tym procesie w ogóle, wiesz, skupiałam się na sobie, na tym, jaka to jestem wspaniała, a nie na tych potrzebach klienta.
Okej.
Nie mogę za bardzo zdradzać szczegółów, bo to była też taka większa transakcja, pewnie zaraz ktoś by może się tu odnalazł w niej, więc nie o to mi chodzi, ale
No dobra, ale wiesz co, to ciekawe, bo znaczy to by, bo tutaj...
wniosek był taki, że trzeba mieć naprawdę tą ludzką stronę w sprzedaży, wiesz?
Ja wiem, tylko teraz pytanie. Ludzka strona według ciebie to co, to jest takie po prostu jakaś empatia, ciekawość, takie trochę nie zależy mi, po prostu pogadajmy? Czy ludzka strona to jest takie dogłębne zrozumienie twojej perspektywy, bo to też jest profesjonalna strona, no nie?
Mhm.
Bo ja próbuję zrozumieć ostatecznie, czego tu zabrakło. To znaczy, bo to jest takie, wiesz, słowo wytrych trochę ludzka strona.
Mhm. Wiesz co, ja ci zaraz odpowiem na to pytanie, ale powiem ci taką krótką historię, która mnie spotkała niedawno z ważną dla mnie osobą w rozmowie. Wyszła taka kwestia, która dla mnie, jako dla człowieka sprzedaży, ty jesteś też człowiek sprzedaży, więc może to dla ciebie też będzie ważne.
Tak.
Zaraz ci powiem, co to jest.
Może. Zaraz ci, to zaraz zobaczymy. <laughs>
<laughs> Słuchaj, dla człowieka sprzedaży usłyszeć od ważnej osoby, że tak naprawdę ludziom sprzedaży to się nie ufa, obojętne czy zawodowo, biznesowo, czy prywatnie, bo tak życiowo im się nie ufa, bo jest takie z tyłu głowy podejrzenie, taka obawa, że oni cały czas uprawiają ten swój taniec sprzedażowy.
Mhm. Mhm.
Bardzo mnie to uderzyło, wiesz?
Serio?
No, bardzo mnie to uderzyło, bo to była totalnie prywatna rozmowa z ważną dla mnie osobą. Ja absolutnie nie uprawiałam tam żadnego biznesu, ale zaczęłam się nad tym zastanawiać i taki mnie trochę, wiesz co, smutek ogarnął, że rzeczywiście tak może być, że jak ktoś idzie przez życie tak sprzedażowo, to może być trochę postrzegany przez ludzi, tak nie do końca ci mogą ci ludzie ufać. I gdybym z tym została, no to w ogóle fuck up, totalny, tragedia, no jestem w sprzedaży, ja ze sprzedaży nie wyjdę. Ale wiesz, musiałam sobie to jakoś przerobić. Ja sobie to przerobiłam, taką tą moją, taką konkluzją w ogóle z tej rozmowy było to, że to wcale tak nie jest. Bo owszem, ja żyję sprzedażą, ja bardzo lubię to twoje powiedzenie, że ja mam takie DNA sprzedażowe, to tak handlowcy to fajne.
Mhm.
Ja się w tym dobrze czuję, lubię, wiesz, sam ten proces w ogóle nawiązywania relacji, budowania relacji, odkrywania tych potrzeb, odkrywania tego drugiego człowieka, gdzieś tam odpowiadania na to.
Tak.
I jeszcze Sandler to tak fajnie, wiesz, ujmuje, tak się odniosę tu do Sandlera, bo to bardzo mi się tak spodobało, że taki taniec sprzedażowy, wiesz, i ta taka relacja mi bardzo odpowiada, więc ja generalnie absolutnie podpisuję się dwoma rękami, jestem człowiekiem sprzedaży. I musiałam sobie z tym zarzutem jakoś trochę poradzić. Ja sobie poradziłam tak, że to wcale nie jest prawda, że ludziom sprzedaży nie można ufać, bo oni zawsze są podejrzewani o uprawianie jakiejś manipulacji, wiesz, jakiejś gierki, że to zawsze jest tam jakaś technika sprzedażowa, jakaś technika wywierania wpływu na ludzi, tak? No bo to tak naprawdę sprzedaż, do tego worka wszystko można włożyć.
I jedynym ratunkiem dla nas, jako dla ludzi sprzedaży, żeby nie być tak postrzeganym, jest to, żeby być autentycznym jakby cały czas, w sensie cały czas jesteś taki sam. Obojętne, czy ty sprzedajesz, czy ty pracujesz, czy ty jesteś prywatnie, czy ty, to jesteś cały czas ten sam.
Tak.
I jak ludzie to widzą, to dopiero wtedy zaczynają jakby ci ufać.
Ale to duży wątek, taki zajebisty wątek otworzyłaś, bo powiem ci, że ja właśnie zaraz, już dzisiaj tego nie zdążymy zrobić, ale po prostu bo się odniosę do tego na wszystkie strony, bo to trochę dotyczy to, co powiedziałaś, ale wrócimy do twojego fuck-upu, żeby nam nie uciekł.
Nie masz tak? Mhm.
To dotyczy, słuchaj, takiego zagadnienia, co to właściwie do końca oznacza być autentycznym.
Mhm.
No bo mówili, i to jest ważny wątek, który mówisz tak, no bądźmy tacy sami tu i bądźmy tacy sami tam, ale de facto co to do cholery oznacza, bądźmy tacy sami, prawda? Szczególnie, że postrzeganie ról sprzedawcy, między innymi sprzedawcy, może być, jak sama powiedziałaś, przez wielu takim trochę zniekształconym obrazem, ale czasem jest prawdziwym. Bo jak sobie popatrzysz na takiego, nie wiem, wilka z Wall Street, to to nie jest tylko bajkopisarstwo, tylko jednak jest to pewnego rodzaju wzorzec, który naprawdę funkcjonował.
Tak. Dokładnie.
Czyli jest taka grupa ludzi, którzy wszędzie widzą pieniądze, krew i interes, no nie?
Tak, tak, tak. Deal. Deal, interes, tak.
Do tego wrócimy.
Mhm.
Ale nie dziś. Dziś nie wrócimy do tego. Jutro do tego wrócimy. Także do zobaczenia jutro.
Okej.